Lato tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. Zakopane. Życie towarzyskie kwitnie. W każdy weekend przyjeżdża tutaj około czterech tysięcy ludzi. Jesteśmy w pracowni Witkacego. Kontrowersyjny artysta przyciąga. Wieczór u niego to emocjonujące dyskusje i szansa na spotkanie ciekawych ludzi. Wpadniecie? Trwa dyskusja między Witkiewiczem a młodą modelką. To Debora Vogel, a niepozorny mężczyzna, który przysłuchuje się ich rozmowie, to Bruno Schultz. Właśnie jesteśmy świadkami spotkania, które zaowocuje wzajemną fascynacją i przyjaźnią, przypieczętowaną bogatą korespondencją. Ale zacznijmy od początku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w rodzinie Schulzów rodzi się najmłodsze dziecko. Schulzowie należą do żydowskiej gminy wyznaniowej, jednak ich syn Bruno będzie mówić tylko po polsku i niemiecku. Nigdy nie nauczy się języka przodków. Święta religijne będzie odbierał jako widowiska mistyczne, sam siebie określi jako osobę bezwyznaniową. Debora pochodzi ze zasymilowanej, inteligenckiej rodziny żydowskiej z tradycjami wydawniczymi. Pisze od najmłodszych lat. Dużą wagę przywiązuje do rozwoju intelektualnego. Jest poliglotką. Po polskim, niemieckim i hebrajskim przychodzi czas na naukę jidysz. Pod wpływem przyjaciół angażuje się w codzienne życie żydowskiej społeczności. Vogel swoją tożsamość wybierze dopiero w dorosłym życiu. A jak się miewa dorastający Bruno? Wyróżnia się. Wszechstronnie utalentowany, wzbudza podziw nauczycieli i niechęć rówieśników. Jest wątły fizycznie i silny wyobraźnią. Z biegiem czasu zyska akceptację kolegów, pomagając im w zadaniach szkolnych. Nie wiemy, jakie dzieciństwo miała Debora. Jako młoda kobieta wydaje się spełniona. Realizuje marzenia, podbija świat. Berlin, Wiedeń, Paryż, Sztokholm to kierunki jej zawodowych aktywności. Jest poetką, krytyczką sztuki awangardowej oraz doktorką filozofii. Charyzma, otwarcie na ludzi i świat. Nietuzinkowa osobowość Debory robi wrażenie dzisiaj, a co dopiero sto lat temu. Schultz natomiast jest nieśmiały i wycofany. Niemal nie opuszcza rodzinnego miasteczka. Ma problemy finansowe. Co prawda przez kilka miesięcy mieszka w Wiedniu i marzy o wyjeździe do Paryża. Nie wie jednak, czy wybrać podróż, czy nowy tapczan.
Co w niepozornym Schulzu widzi dynamiczna Vogel? Ich znajomość nawiązana w pracowni Witkacego ma wiele zwrotów akcji. Po zakopiańskim epizodzie każdy z nich wraca do swojego życia. Bruno do roli nauczyciela, za którą nie przepada. Aby zapanować nad uczniami, opowiada im baśnie i ilustruje je na tablicy. Improwizuje, kocha to. Artysta samouk rysować zaczął wcześniej niż mówić. Używa węgla, ołówka, łączy grafikę z fotografią. Jego prace są naprawdę nowatorskie. Jak wam się podobają jego grafiki? W tym czasie Debora studiuje co chce i publikuje to, co ją fascynuje. To kobieta, która wyprzedza epokę. W świecie zdominowanym przez mężczyzn podejmuje odważne decyzje. Wraz z Rachelą Auerbach i Rachelą Korn współredaguje wydawane w jidysz pismo literackie Zusztajer. Promuje sztukę innych, ale również sama tworzy eseje, prozę, poezję. Wzajemna fascynacja Debory i Bruna trwa. Odwiedzają się, dyskutują, inspirują. Wszystkim rzuca się w oczy porozumienie dusz i zgodność charakterów. Gdy nie mogą się spotkać, piszą.
Nie ma materii martwej. Martwota jest jedynie potworem, za którym ukrywają się nieznane formy życia.
Po roku od rozpoczęcia korespondencji Schulz zaczyna umieszczać w postscriptach swoich listów mityczne historie. Debora jest zachwycona. Promuje otrzymywaną w ten sposób twórczość przyjaciela w Cusztajerze. Poznaje z innymi wydawcami, zachęca do publikacji. Ma dużą moc sprawczą. Od dawna jest osadzona w artystycznym świecie. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, niedziela wielkanocna. Schulz otrzymuje wiadomość, która go paraliżuje. Zofia Nałkowska, uznawana za królową literatury, jest zachwycona jego zbiorem opowiadań.
To najbardziej rewelacyjne objawienie w naszej literaturze.
Nigdy nie przeczytałaby opowiadań Schulza, gdyby nie koneksje i wstawiennictwo Vogel. Bruno w wieku czterdziestu jeden lat zostaje prawdopodobnie jednym z najstarszych debiutantów, a Sklepy cynamonowe jednym z najbardziej osobliwych dzieł literatury. Małe dzieła, niezwykłe opowiadania, jeszcze niedawno zamknięte w kopercie, zaadresowanej do Debory.
Wyżywałem się kiedyś w pisaniu listów. Była to wówczas jedyna moja twórczość.
Tak kilka lat później powie Schulz. Debora w tym samym okresie wydaje tomik wierszy zatytułowany Manekiny, a następnie zbiór opowiadań Akacje kwitną.
Swoistą oryginalnością książki Debory Vogel i tym, co dezorientuje czytelnika, usuwa mu niejako grunt spod nóg, jest całkowite zerwanie z tą umowną formą, z tą zasadą tradycyjnej powieści.
Tak książkę Przyjaciółki recenzuje Schulz. Jest wtedy uznanym pisarzem. Zachwyca krytyków surrealistyczną twórczością. Po sklepach cynamonowych powstaje kolejny zbiór opowiadań Sanatorium pod klepsydrą. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Polska Akademia Literatury honoruje go najwyższym odznaczeniem – Złotym Wawrzynem. Nie wpłynęło to jednak na jego codzienność. Nadal uczy w szkole i ma problemy finansowe. Tymczasem krytyka zarzuca dziełom Vogel zbytnie podobieństwo tematyczne do twórczości Schulza. Czy w relacji, gdzie wzajemne inspiracje przenikają się, można tego uniknąć? Wzajemna fascynacja, bogata korespondencja – tak. Ale czas płynie i Debora wychodzi za mąż. Nie, nie za Bruna. Pod wpływem matki wybiera bezpieczniejszą opcję. Zostaje żoną inżyniera i wkrótce mamą Ashera. Schulz zaręcza się z Józefiną Szelińską, dla której występuje z gminy żydowskiej. Do ślubu jednak nigdy nie dochodzi. W jednym z ostatnich listów do Bruna Debora pisze:
Zdradziłeś się z jedną rzeczą, której nie podejrzewałam, że jesteś o mnie zazdrosny.
Nadciąga historyczna zawierucha. Niemcy na terenach okupowanych prześladują Żydów. Wielu ucieka przed represjami na wschód. Mieszkająca w Lwowie Vogel wykorzystuje przedwojenne kontakty i pomaga artystom, dopóki tylko może. Organizuje noclegi i jedzenie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po ataku Niemiec na Z S R R zostaje uwięziona w getcie. Zaczyna poważnie chorować. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w czasie likwidacji getta zostaje zamordowana przez Niemców. Ginie z całą rodziną, mamą, mężem i małym synkiem Aszerem. Ich ciała odnajduje przyjaciel Debory, autor ilustracji do przedwojennych wydań jej książek. Początkowo wydaje się, że Schulz ma większe szanse na przeżycie. W getcie w Drohobyczu dostaje się pod opiekę gestapowca Landaua. Ozdabia pokój dziecięcy w jego willi baśniowymi rysunkami. Wie jednak, że to nie gwarantuje mu bezpieczeństwa. Próbuje się ratować, planuje ucieczkę. Jednak dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w drohobyckim getcie ma miejsce tak zwany Czarny Czwartek. Gestapowcy mordują złapanych na ulicy Żydów. Bruno Schulz ginie od strzału. Najprawdopodobniej w dniu zaplanowanej ucieczki.
Bruno Schulz i Debora Vogel. Niezwykły, intelektualny duet. Nie pracowali razem, ale ich twórczość przenikała się. Rozmowy, spotkania i inspirująca korespondencja spowodowały, że raz jedno dla drugiego było mistrzem, a raz muzą. Czy może być wspanialszy przykład na artystyczną współpracę?